Jak stworzyć uporządkowaną bazę kontrahentów? Obsługujesz stałych klientów i chcesz gromadzić informacje o nich w jednym miejscu? Wykorzystaj możliwości swojego systemu i stwórz uporządkowaną bazę kontrahentów zawierającą szczegółowe informacje o współpracy z Twoimi klientami i partnerami. Miejscem, w którym znajdziesz wszystkich swoich kontrahentów, jest lista kontrahentów. Przejdź na nią, wybierając odpowiedni przycisk w menu. Niniejszą listę możesz dopasować do własnych potrzeb, decydując o tym, jakie dane będą się na niej wyświetlać, w jakiej kolejności oraz po jakich elementach możliwe będzie szukanie klientów. O tym oraz innych możliwościach ukrytych pod trzema kropkami opowiadamy w naszym filmie o pracy na listach systemowych. Posiadając rozbudowaną bazę kontrahentów, możesz potrzebować szybkiego wyszukiwania konkretnych jednostek, aby się z nimi skontaktować, czy też sprawdzić kluczowe informacje związane z dokumentami lub zaplanowanymi działaniami. W realizacji tej aktywności możesz skorzystać z wyszukiwarki znajdującej się na pasku menu, która szuka po nazwie i numerze N I P firmy. Dokładniejszym rozwiązaniem jest jednak boczny panel filtrowania, który posiada znacznie większe możliwości, a dodatkowo pozwala łączyć kilka różnych filtrów, aby w lepszy sposób selekcjonować bazę kontrahentów. Bezpośrednio na liście kontrahentów możesz dodać nowego klienta. Jeśli znasz numer identyfikacyjny kontrahenta, wystarczy tylko, że wprowadzisz go w tym miejscu i klikniesz przycisk Pobierz dane kontrahenta. W ten sposób automatycznie zostaną wczytane dane znajdujące się w bazie G U S. Oprócz podstawowych danych kontaktowych i adresowych, możesz określić w tym miejscu opiekunów handlowych, grupę cennikową, do której przypisany będzie klient, a także domyślny sposób dostawy i płatności, czyli informacje, które będą wykorzystywane podczas tworzenia zamówień, ofert i faktur. Od razu na etapie tworzenia kontrahenta możesz dodać również domyślną osobę kontaktową, wprowadzając jej imię, nazwisko, numer telefonu i adres e-mail. Szerzej o osobach kontaktowych opowiemy w dalszej części filmu. Dodatkową sekcją dostępną na etapie tworzenia klienta są atrybuty, czyli pola własne dodawane w systemie, które pozwalają szerzej scharakteryzować kontrahenta. Jeśli masz je skonfigurowane, to możesz w tym miejscu je opisać. O atrybutach opowiemy więcej podczas omawiania karty kontrahenta. Możliwe jest również masowe dodawanie kontrahentów. W tym celu możesz skorzystać z importu danych z pliku, o którym opowiadamy w filmie o imporcie, lub przeprowadzić integrację swojego systemu z wykorzystywanym programem handlowo-magazynowym. Klikając w nazwę firmy na liście klientów, otworzysz kartotekę klienta, czyli miejsce gromadzące wszystkie najważniejsze informacje o danym kontrahencie i relacjach z nim. Aby zachować porządek, wprowadzony został podział na tematyczne zakładki. Najbardziej podstawowe informacje, takie jak nazwa, numer N I P, adres i opiekunowie handlowi umieszczone są na górnym pasku, który stale widoczny jest podczas przełączania zakładek.
Na tym pasku możliwe jest również realizowanie różnych aktywności. Możesz zmienić nazwę firmy, usunąć ją lub pobrać dane z G U S. Dodatkowo masz możliwość zablokowania sprzedaży, na przykład z powodu przekroczenia przez kontrahenta limitu kupieckiego. W tym miejscu możesz dodać klienta do schowka w celu wykonywania na nim działań masowych. Opowiadamy o tym w naszym filmie o operacjach masowych. W innym filmie pokazujemy również proces scalania klientów. W zakładce Adresy i osoby możesz gromadzić wszystkie adresy, pod którymi działa Twój kontrahent. Masz możliwość swobodnego dodawania nowych adresów, korzystając z przycisku Dodaj adres. Bezpośrednio w tym miejscu możesz tworzyć także osoby kontaktowe, które występują w imieniu firmy. Chcąc wprowadzić jeszcze większy porządek, możesz podzielić osoby kontaktowe według siedzib, w których pracują. Posiadając dostęp do wysyłki wiadomości e-mail z systemu, możesz od razu z tego miejsca wysłać maila do wybranej osoby. Zakładkę Parametry możesz wykorzystać do opisania sposobu obsługi kontrahenta. W tym miejscu decydujesz o grupie cenowej, formie dostawy, opcji płatności, języku obsługi, czy też domyślnej osobie kontaktowej i adresie. Wybierasz też kontakt do faktur oraz masz podgląd na poziom wykorzystania limitu kupieckiego. W kolejnej zakładce znajdują się atrybuty, o których wspomnieliśmy już wcześniej. Są to własne pola tworzone samodzielnie, które pozwalają dowolnie segmentować, kategoryzować i opisywać kontrahenta według kryteriów, które normalnie wykorzystujesz. Proces dodawania atrybutów kontrahentów opisujemy w filmie zatytułowanym Jak dodać atrybuty kontrahenta. Zapoznaj się z nim, aby stworzyć swoje własne pola. Jeśli korzystasz z systemu C R M i pracujesz na szansach sprzedaży, masz do nich dostęp w oddzielnej zakładce. Widzisz tam kilka najnowszych szans, ale możesz także przejść od razu na pełną listę. Możliwe jest również wejście w daną szansę i sprawdzenie jej szczegółów. Co więcej, bezpośrednio z karty kontrahenta możesz dodać nową szansę. Kolejna zakładka gromadzi wszelkiego rodzaju dokumenty. Masz wiedzę o wystawianych zamówieniach, ofertach czy fakturach, a także możliwe jest dodawanie nowych dokumentów. W następnej zakładce gromadzone są wszystkie zdarzenia realizowane w powiązaniu z kontrahentem. Dzięki nim możesz zweryfikować, jakie działania względem klienta zostały już wykonane. Dodatkowo masz wgląd w listę wszystkich zaplanowanych działań, czyli zadań. Podobnie jak w przypadku szans i dokumentów, możesz z tego miejsca dodawać zarówno nowe zadania, jak i zdarzenia. Jeśli korzystasz z integracji ze skrzynką pocztową z opcją maili zapisujących się w bazie systemu, w zakładce wiadomości e-mail masz dostęp do całej konwersacji prowadzonej z klientem, a także masz możliwość wysyłania nowych wiadomości.
Zakładka Egzemplarze jest dostępna wyłącznie dla klientów korzystających z systemu do zarządzania pracą serwisu i przydaje się w procesie obsługi klientów posiadających określony sprzęt, maszynę czy urządzenie. W tym miejscu masz wgląd we wszystkie egzemplarze przypisane do kontrahenta, weryfikację ich szczegółów, a także dodawanie nowych. Jeśli realizujesz dla klienta różnego rodzaju procesy, istotna będzie dla Ciebie zakładka Procesy. To w niej widzisz historię zleceń wykonywanych dla klienta. Możesz sprawdzić wszelkie szczegóły, przechodząc na kartę procesu, a także dodać nowy proces. Ostatnia standardowa zakładka, czyli historia zmian, to miejsce kontroli wszelkich działań wykonywanych w karcie kontrahenta. Dzięki temu masz stałą wiedzę o zmianach, które zostały wykonane. Do każdego kontrahenta możesz dopisać dowolną liczbę osób kontaktowych, które gromadzone są na jednej liście. Możesz ją dopasować do własnych potrzeb, ukrywając wybrane kolumny poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy i odznaczenie. Podobnie jak w przypadku kontrahentów, możesz wyszukiwać w szybki sposób osoby, z którymi kontaktujesz się bezpośrednio. W tym celu możesz użyć wyszukiwarki na pasku menu lub bocznego panelu filtrowania. Nową osobę kontaktową najlepiej dodawać w karcie kontrahenta, ale jest to możliwe także z poziomu listy, korzystając z przycisku Dodaj nową osobę. Po uzupełnieniu wymaganych danych i zapisaniu, osoba pojawia się na liście oraz w karcie wybranego kontrahenta.